Jeśli chodzi o rolę państwa, no to państwo spełnia swoje funkcje w wymiarze podatkowo-prawnym i stabilizacji tych przepisów, a samorządy to jest druga sprawa i kwestie na przykład specjalnych stref ekonomicznych, które tu akurat na Suwalszczyźnie działa taka strefa, w moim rodzinnym mieście Łomży również taka strefa funkcjonuje, więc no to są warunki sprzyjające do inwestowania, na pewno. Świetne skomunikowanie w tej chwili i Suwałk, i Augustowa, i Łomży, Białegostoku powoduje, że te wszystkie tereny, które są wokół, również są terenami i gotowymi na nowe inwestycje, ale też terenami, które są odpowiednie do tego, żeby w nie inwestować. Przy okazji są terenami, które potrzebują zastrzyku gotówki i potrzebują nowych inwestycji po to, żeby się rozwijać zgodnie z trendem ogólnopolskim. Znaczy ja przede wszystkim apeluję, żeby słuchać rządowych komunikatów, żeby nie dać się ponieść dezinformacji i to jest najważniejsze. Państwo polskie funkcjonuje i działa i broni naszego terytorium. Oczywiście zdarzają się takie momenty, kiedy radary nie uchwytują pewnych dronów i one spadają na nasze terytorium. Staramy się eliminować zagrożenie. Położenia nikt nie wybiera. Żyjemy niestety w takim położeniu geopolitycznym, które generuje jakieś zagrożenie, ewentualnie może powodować poczucie kryzysu wokół granicy, ale samo wynegocjowanie środków partycypacji Unii Europejskiej w zabezpieczeniu granicy wschodniej, czyli końcowej granicy Unii Europejskiej, powoduje, że możemy spać spokojnie i możemy tu inwestować. Wie pan co, ja jestem zwolenniczką takiej równej konkurencji, więc jeśli rzeczywiście są sytuacje kryzysowe, jak w przypadku powodzi albo bonu turystycznego po pandemii, czy związanego z kryzysem na granicy polsko-białoruskiej, owszem, ale to też musi być czasowe. To nie może być pomoc, która spowoduje, że uzależnimy funkcjonowanie naszego przedsiębiorstwa od tej pomocy.